Udało się zdjąć bęben. Nawet źle nie zszedł, ale szczęki jeszcze dosyć jest ich grubo, ale już pękają. Mamy ten wynalazek, w którym robiłem płukankę, czyli Dacia Logan, 2010 rok. Od płukanki przejechane 8000. A że wjechałem na podnośnik, bo chcę z tyłu hamulce sprawdzić, bo najstarsi górale nie pamiętają, kiedy tam było zaglądane. To przy okazji sobie zdejmiemy dekiel i porównamy ze wcześniejszymi zdjęciami, czy coś się poprawiło. Także zaczynamy działać. Tak wygląda silnik. Pamiętacie, stara uszczelka była założona, jest tylko takie po prostu przypocenie, bo nie było myte. Także tu nigdzie nie widać, żeby gdzieś tam jakieś wycieki były. Tylko drobne przypocenia. Poci się przy reduktorze. No i oczywiście nadal termostat cieknie. Że oczywiście, że tego nie zrobiłem. Dobra, zdejmę filtr, cewkę, pokrywę i zobaczymy. Może później pokażę Wam w ogóle, jak taki samochód od spodu wygląda po 10 latach i bardzo intensywnej eksploatacji, bo ona naprawdę dostaje po dupie z dosyć zdrowo. Już widać tu jakieś wykwity rdzy. Tam gdzieś coś się dzieje. A tak to wszystko całe. Dobra, rozbieram. Dekiel mamy zdjęty. Znaczy dekiel, filtr powietrza. Tu widzę, jest jakieś przypocenie, ale to chyba w tamtej robocie po prostu nie umyte i się rozeszło. Raczej na 100%, bo na kolektorze dalej nie ma tego, tylko na ściance. Myślałem, że to silikon czerwony, a tu uszczelka od kolektora. Wiesz skąd tu czerwony silikon. Jedziemy dalej. Zdejmiemy dekiel i robię zdjęcie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przewody stare, nie wymieniłem ich oczywiście. Nie było kiedy. Dekiel zdjęty. Ja teraz nie mam porównania. Nie wiem, czy to jest czystsze, czy nie. Ale wstawię Wam jeszcze dwa zdjęcia dla porównania. Przed płukanką, po płukance, no i teraz. Czy będziecie mieli jakiś punkt odniesienia.
No ale widać już brudny po 8 tysiącach. Ale jeszcze dojedziemy nim 2000 i dopiero go zmienię. Widać już jest bardzo ciemny. Od tamtej pory minęło niecałe 2 miesiące. Była naprawdę ostro eksploatowana. Także płukanka jej nie zaszkodziła. No i co? Złożę. Wy napiszcie w komentarzach, co w ogóle sądzicie o tym. Czy jest jakaś różnica, czy nie. No i podniosę ją. Pokażę Wam jeszcze dzisiaj, jak wygląda spód w takim budżetowym samochodzie, który jest naprawdę w miarę dobry do jazdy, bo nic się nie dzieje. Po prostu tylko i wyłącznie lejemy olej, benzynę, gaz i jeździmy. Tu do niego nie potrzeba asystansa. Dobra, składam, podnoszę i zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Dobra, mamy złożone. Podnoszę do góry i zobaczymy, jak spód wygląda. Oczywiście uszczelkę zostawiłem starą, bo to nie ma sensu wymieniać. Tak wyglądają nadkola. Nie będę Wam całego samochodu pokazywał, bo jest brudny jak cholera po trasie. Tu żadnej rdzy nie widać. Tu coś. Nie, to brud tylko. Amortyzatory fabryczne, ale trzymają. Dwie paki najechane, rude jak cholera. Tu nigdzie wykwitów nie widać. Tu na śrubie od belki. Wspornika belki trochę jest. Rudej. I tu widać rogi, wszystko. Przypominam, że auto niskobudżetowe. Bardzo nisko i ma 10 lat. Idziemy na tył. Z tyłu tak samo jakichś tam dramatów nie ma. Ranty błotników. Coś jest jakiś odprysk, ale to uszkodzony lakier. Nie wiem, czy to widać. Zadrapane czymś, ale rudej takiej nie ma jakiejś dużej. Wszystko ranty.
Brud, brud. Dobra. Zobaczymy jak spód. Od spodu tak wygląda. Pojedziemy progi. Czy nie ma jakichś dużych wykwitów. Tu przy belce jest coś tam. Przykręcenia puściło zabezpieczenie. Moja szybka naprawa wydechu zrobiona 2 lata temu. Tu spornik widać, podłoga zaczyna parszeć. Ten samochód nowy kosztował ze 40 tysięcy, także nie oczekujmy. A tu gdzie gaz montowali, nie zardzewiało bardzo. No wydech to jest straszny w tym samochodzie. No, to jest jedno wielkie parszydło. No i tu belka z tyłu, ale on dostał w dupkę. Także wszystko poszło do tyłu. To nie jest nierobione, bo wrócił zderzak. Belka, jakieś wykwity. Z tej strony bardziej narażone na błoto, dziury i wodę. Prawa, ale jest cała. Katalizator jest tak zardzewiały, widać. No i tu co? O, belka. Wyciek spod korka, puszcza podkładka. Bo to już sprawdziłem, tak to silnik suchy. Skrzynia sucha, tam się lało z węży, nie wiem czy to będzie widać. Od gazu. A już zrobione. Reduktor też będzie niedługo do roboty, bo to jest jeszcze w salonie montowany. Nic nie było robione. Także jego dni są policzone. Trzeba będzie dać nowy, się nie pierdzielić, albo zestaw naprawczy, zobaczę. To chyba nowy. Zawieszenie, no tarcze już parszate, ale jeszcze trochę klocków. O, klocków nie ma. Już zostało minimalnie. Czyli trzeba będzie, tu tak samo, trzeba będzie zamówić komplet klocków, tarcze i założyć. No z przodu tu nie ma co zgnić, bo wszystko w plastiku. Belka tylko taka, no wiadomo.
Z tyłu tu bębny są. Z fabryki nieruszane. Zaraz w ogóle zdejmę chociaż jeden, zobaczę jak to tam jest. Bębny są w ogóle do dupy konstrukcja, bo trzeba łożysko odkręcać. Że nie da się szybko tego zrobić. No ale cóż. Tutaj tak jak nie było nic robione, nie uderzone, ani ten tu z jednej, z drugiej strony nie ma rdzy. A tu jak belka widać, zresztą o, przesunięta jest, tu jest przesunięte, to od razu cała ruda się zrobiła. Podtlenek LPG. No tu najbardziej z tego co widzę. Ale ogólnie nie ma się co czepnąć. No komfort to znikomy jest w tym aucie. Ale da się po Warszawie jeździć bez problemu. Tym bardziej, że tak jak tutaj do firmy, to mi się przydaje. Czy silnik wrzucić na pakę. Czy tak jak mam dwa psy, to spełnia swoją bardzo dobrze rolę. Pokażę wam jeszcze, jak te hamulce wyglądają. No bębny fabryczne są w stanie agonalnym. Zobaczcie, przejdziemy na drugą stronę. Kół nie mogłem zdjąć, też dawno nie odkręcane. Zaraz. I ten bęben właśnie, żeby zdjąć, to jest francuskie rozwiązanie, jest do bani. Jest o tyle dobrze, że jest łożysko kompaktowe, a nie stożkowe, że trzeba po prostu łożysko odkręcać. Jest duże ryzyko, że się rozpieprzy, nie? Nawet do sprawdzenia trzeba zdjąć łożysko. Ale dzięki temu nic nie bije. Wszystko jest. Tylko że no to jest takie tanie, że można całość wymienić, się nie pieprzy. Zaraz zrzucę i zobaczycie, jak to w środku wygląda. Patrzę w ogóle, że nie ma odboi żadnych. Czyli belka sobie po prostu idzie na amortyzator i tyle. Tak sobie wymyślili. Albo były i podpadały, ale chyba nie było. Nie ma śladów, nawet nie wiem. I udało się zdjąć bęben. Nawet źle nie zszedł. Ale szczęki jeszcze dosyć jest ich grubo, ale już pękają. Także do wymiany. Tu mam taki problem, że jest ładne, grube. Że dzisiaj jest sobota, 2 stycznia i wszystkie firmy są pozamykane. Dlatego co zrobię? Odmucham i do poniedziałku muszę złożyć. Chyba że zostawię samochód. Nie będę tego składał, w poniedziałek zrobię.
Zobaczymy, jak się to uda zrobić. Bębna nie będę wymieniał. Przeszlifujemy go tylko, bo jest bardzo gruby. Praktycznie w ogóle zużycia nie ma. Będzie hulało dalej. Trzeba uważać na pierścień magnetyczny. Widzicie? Zobaczcie. To jest do ABS-u. Jest bardzo delikatny, łatwo go uszkodzić. Prawa strona trochę lepiej wygląda. Decyzja podjęta. Zostaje do poniedziałku. Także zdejmuję szczęki, czyszczę, czekam na graty i składamy. Bębny zostają stare, zostaną oczyszczone. I tyle. Klocki jednak też pójdą do wymiany, bo ostatni gwizdek. Nic jeszcze nie obcierało. A zobaczcie. Dosłownie jeszcze z jedno, dwa hamowania i już by metal szedł. Także dajemy też nowe tarcze i klocki. Nie ma co w gównie rzeźbić. Widać, jest dziadostwo. Pójdzie do wymiany. Ale piastek na te lata źle nie wygląda, nawet ma przebłyski srebrnego. Tak wygląda tarcza od drugiej strony. Znaczy tu klocek w ogóle nie brał i nie przecierał. Że poszła rdza. Wentyl, nawet dosyć gruby. No i tu mamy już nowe szczęki. Bębny zostaną stare. Zostały wyczyszczone, przyszykowane. Jak składacie, a jest także łożysko, na przykład w ogóle jak zakładacie łożysko kompaktowe albo coś, to najlepiej tą powierzchnię lekko smarem takim do łożysk pociągnąć, tylko żeby to nie rdzewiało, nie utleniało się. Wtedy jest dużo łatwiej zdjąć, więc warto o to zadbać. Ja ceramicznym psikam, on jest suchy, wysycha, nie łapie brudu, a sprężyny tak nie rdzewieją, no i wszystko działa dobrze, prawidłowo. Regulator musi rozpierać, dobrze chodzić. Wszystko musi być sprawne, także to kontrolujcie przy robocie. Warto. Najlepiej nie rozbierać sobie całości naraz, tylko przekładać z jednego do drugiego, żeby mieć na przykład drugą stronę. Tu ktoś też widać kiedyś coś musiał robić, bo źle była ta jedna sprężyna zamontowana. Z tamtej strony bodajże. Tak, z tamtej. Tak więc ktoś tu już też łapki wsadził. No i cylinderek ma chodzić ładnie wszystko. Że to zawsze kontrolujcie. Idziemy naprzód. No i z przodu też już mamy tarczunie i klocki założone.
Można będzie jeździć. Pamiętajcie zawsze odtłuścić, żeby nie zostawiać brudnych w oleju. One są zabezpieczane niektóre.